Naprawdę rzadko zdarza się, abym z niecierpliwością czekał na test samochodu elektrycznego, a na ten czekałem. Pamiętam, że podczas premiery Kia obiecywała fantastyczne zasięgi, niesamowitą dynamikę i generalnie jeden z najlepszych elektryków. Co z tego wyszło? Zapraszam na test. Cześć wszystkim, z tej strony Kamil, witajcie w kolejnym materiale na kanale. Już widzę te komentarze, jak można czekać na samochód elektryczny? Ano można, bo samochody elektryczne, tak samo jak spalinowe, jedne są nudne jak flaki z olejem, a drugie są ciekawe. I to jest właśnie taki samochód, bo nie chcę nazywać E V sześć, bo tak importer prosi, aby nazywać ten model. Nie chcę nazywać go samochodem skrajności, ale na pewno to jest samochód kontrastów. I to samo w sobie jest ciekawe. Także za chwilę Wam o tym opowiem, ale jeszcze słowo dla partnera dzisiejszego odcinka. A przybywam dziś ze wskazówką dla osób, które chciałyby sobie kupić kamerkę, czy w zasadzie wideorejestrator samochodowy, a nie bardzo wiedzą, jak się za to zabrać. Podpowiadam, wpiszcie sobie w wyszukiwarkę hasło siedemdziesiąt mai. Jest to producent, którego urządzeń sam używam i niezależnie czy szukacie jakiegoś wypasionego urządzenia z ekranem i tak dalej, czy jakiegoś, czy czegoś prostego na start, to na pewno w ofercie znajdziecie coś dla siebie. I wychodząc z założenia, że podstawowa kamerka jest lepsza niż żadna kamerka, chciałbym Wam zwrócić uwagę na model M trzysta dziesięć. Mimo że jest to podstawowy model, to wyposażono go w trzymegapikselowy czujnik i nagrywa obraz w rozdzielczości dwa K, która jest dwa razy wyraźniejsza niż standardowe tysiąc osiemdziesiąt p. Do tego mamy tu szerokie pole widzenia na poziomie stu trzydziestu stopni i dużą przysłonę f dwa zero, dzięki czemu kamera zarejestruje porządne nagrania nawet przy słabym oświetleniu, a na ulicy obejmie całe trzy pasy ruchu. Rzućcie też okiem na nocne nagrania, gdzie po modelu, którego cena oscyluje w okolicy dwustu złotych, no raczej nie spodziewamy się tak dobrej jakości. Co więcej, kamerę możemy obsługiwać głosowo, możemy sterować nią przy pomocy smartfona czy tabletu i przeglądać sobie na nich zarejestrowane nagrania. A jeśli dokupimy sobie oddzielnie sprzedawany moduł U P zero trzy, zyskamy kolejne możliwości, takie jak dwudziestoczterogodzinny tryb parkingowy, nagrywanie poklatkowe, czy też nagrywanie w pętli. Zatem jak widzicie, nawet w tak prostym i przystępnym cenowo urządzeniu udało się zmieścić całą masę przydatnych funkcji, a jeśli chcielibyście sobie takie urządzenie kupić, to link umieściłem w opisie. Zaczynamy jak zawsze od rozmiaru tego samochodu, bo już tutaj czają się te pierwsze ciekawostki. Zobaczcie, to naprawdę nie jest mały samochód, a wręcz powiedziałbym, że jest całkiem spory. I jak to przekłada się na naszą codzienność? Zaglądamy do bagażnika.
I znajdujemy tu czterysta dziewięćdziesiąt litrów lub pięćset dwadzieścia w wersji bez systemu audio Meridian. Do tego podwójna podłoga, czyli jest całkiem ok, szczególnie, że kabel do ładowania możemy schować w dodatkowym bagażniku pod maską, który zmieści dwadzieścia litrów. Ok, a teraz kanapa. Sami zobaczcie, przy moich stu osiemdziesięciu dwóch centymetrach wzrostu to jest po prostu jakiś kosmos. Miejsca mam niesamowicie dużo, ale z drugiej strony nie schowam stóp pod fotel kierowcy. Zobaczcie, ja dam tutaj radę założyć nogę na nogę, co jest niesamowite, ale nie schowam stóp. W czym to może przeszkadzać? No bo powiecie, skoro mam tyle miejsca, to w niczym. Tylko siądźcie za takim Grześkiem z tyłu, gdzie on będzie odsunięty i to miejsce na stopy by się przydało, więc z jednej strony ogrom miejsca na nogi, na kolana, ale nie schowamy stóp. Nad głową z tyłu dla mnie jest całkiem ok. Wspomniałem Grześka, no to niech wskakuje. sto dziewięćdziesiąt dwa centymetry też jest dla niego królestwo i też oczywiście nie schowa stóp. Zobaczcie, on też da radę założyć nogę na nogę, więc chociażby przez to możecie sobie wyobrazić, jak tego miejsca z tyłu jest dużo. Chociaż nad głową dla Grześka z tyłu, no już nie do końca. Także widzicie, jak to wygląda, ale muszę wspomnieć jeszcze kilka rzeczy. Kapitalne jest to, że mamy totalnie płaską podłogę. Ja to uwielbiam. Jeśli producent robi coś takiego, to to jest super ukłon dla osób podróżujących z tyłu. No i też nie martwcie się, jeśli nie zobaczyliście tam nawiewów czy portów U S B, one są, tyle że nawiewy mamy w drzwiach, a porty U S B po bokach przednich foteli. Także są. No i jeszcze jedna fantastyczna rzecz, zobaczcie w praktyce, kanapę możemy położyć, także Grzesiek może sobie siąść, że tak powiem, bardziej pionowo albo na dłuższą trasę się prawie położyć. Także jak widzicie, te pierwsze kontrasty, no na przykład ta ogromna przestrzeń na kolana i nie schowasz stóp. Taka trochę dziwna rzecz, ale dobra, przeskakujemy do przodu. I teraz tak, ja nie chcę tego wnętrza określać, czy ono jest ładne, brzydkie, bo to każdy oceni sobie sam. Spójrzcie na to, jak to wygląda. Moje zdanie jest takie, że ono bardzo pasuje do samochodu elektrycznego, bo jest takie dość futurystyczne, szczególnie przez tą konsolę, przez tę konsolę taką wystającą, tu mamy przestrzeń. Czy to jest praktyczne? Pewnie tak, bo można sobie tutaj schować dużo rzeczy. Wszystko jest wygodne w obsłudze. Mówię o wysokości, zaraz powiem o reszcie. Natomiast ten samochód sprawia wrażenie z tego miejsca, jakbyście siedzieli w czymś drogim. No w sumie siedzimy w czymś drogim. Do tego jeszcze przejdziemy. No ale jednak to jest Kia. Możemy mieć różne oczekiwania albo osoby, które nie do końca kojarzą nowe Kie, a tu jest jakby luksusowo.
Jak to się obsługuje? Widzicie. Może zacznę od skrzyni biegów. To jest pokrętło. Nie będę się na tym długo skupiał, powiem tylko do osób, które się tego boją. Milion razy to widziałem, ktoś wsiada gdzieś tam w salonie. O nie, panie, weź to zabierz, nie będę jeździć, boję się. To jest tak proste. Wymaga chwili przyzwyczajenia, nie ma co się skupiać, na pewno się każdy przyzwyczai. Ale zobaczcie tutaj. Nie ma tu żadnych przycisków, ale znowu te skrajności. Większość rzeczy obsługujemy dotykowo, ale na szczęście od klimatyzacji mamy pokrętła. Te najważniejsze, kierowca, pasażer, możemy sobie tym po prostu bardzo łatwo sterować, więc zawsze narzekam na to dotykowe sterowanie. Tutaj też bym narzekał, ale to mnie trochę, nie będę mówił, że ujęło, ale uspokoiło. Widzicie, jak jest. Bardziej przeszkadzają mi te przyciski. Może tak, w te praktycznie zawsze trafiam, a tu bywa różnie. To jest jedno, a po drugie potrafię czasami, chcąc nacisnąć coś tutaj, to sobie włączyć na przykład wentylację fotela. Może jak się dłużej tym samochodem jeździ, to to się nie dzieje, ale mi się zdarzało. Na samych fabrycznych multimediach nie będę się skupiał, one są w miarę szybkie, można się tu w miarę łatwo odnaleźć. No ale jedna rzecz, to jest bardzo nowoczesny, elektryczny samochód. Melodia przyszłości. Czy może przyszłość jest już tutaj? I Android Auto, Apple CarPlay obsługujemy przy użyciu kabla. Tego, przepraszam, ale nie jestem w stanie zrozumieć. No i jeszcze zegary, czy przepraszam, drugi czy pierwszy tablet. Możemy sobie tutaj zmieniać oczywiście widoki, one się przełączają na przykład w trakcie zmieniania trybów jazdy, które działają. Do tego jeszcze przejdę w trakcie opowiadania o jeździe. I chociaż ja milion razy mówiłem, że fanem takich w pełni cyfrowych, nie zegarów, tylko wyświetlaczy nie jestem, to tu mi się było jakoś w miarę łatwo przyzwyczaić. Dla mnie są ok. Bardzo ok jest również kamera, czyli mamy dobrą jakość obrazu, całkiem szeroki kąt i jest też moja ulubiona kamera trzysta sześćdziesiąt. Super, że drzwi zakrywają progi, a chyba mniej super są wysuwane klamki. Ale dobra, jest tutaj jedna, nie wiem, czy to jest najważniejsza rzecz, bo pewnie każdy z nas odczuje ją inaczej. Natomiast byłaby to rzecz najważniejsza dla mnie, odnośnie wnętrza. Tak jak widzicie, to jest spory samochód. Bardzo dużo miejsca z tyłu, panoramiczny dach i tak dalej. Powinno być super z widocznością, z przestronnością. A tym, co jest dla mnie największym problemem we wnętrzu, to znalezienie dobrej pozycji za kierownicą, co jest mega dziwne. Tutaj są fajne fotele. One może nie mają jakiegoś dużego podparcia bocznego, chociaż może by się przydało przy tej mocy. Natomiast siedzi się tu wygodnie, jeździ się tu wygodnie. One są nie za miękkie, nie za twarde, są po prostu dobre. Natomiast ustawienie tego fotela. Siedzimy tu przede wszystkim dość wysoko. Ja nie jestem w stanie opuścić tak nisko fotela, jakbym chciał, przez co? Po pierwsze, to jest głupia uwaga, przy każdym skręcaniu się uderzam daszkiem w dach. Wiem, nikt normalny nie jeździ samochodem w czapce z daszkiem. No ale może w sumie ktoś jeździ.
Tylko że zobaczcie, Grzesiek, on jest co prawda wyższy, może nie walił cały czas głową w dach, ale miał go blisko. Jeszcze jak opuścicie sobie to, powodzenia. I teraz fotelem możecie sterować w zasadzie tak, czyli albo, może pokażę, nogi mi się opuszczą i już w ogóle się tu nie zmieszczę, albo obniżę tyłek, a kolana mam na kierownicy. Tydzień próbowałem, w miarę znalazłem taką pozycję, jak powinienem, natomiast to jest na pewno dla mnie rzecz, którą bym sześćset razy sprawdził. Nie siadajcie w tym samochodzie w salonie, bo wtedy skupiacie się na reszcie. Pojeździcie każdym samochodem, ale może tym szczególnie. Bardzo specyficzna pozycja za kierownicą, przynajmniej dla mnie. No i dla Grześka też. I jeszcze druga rzecz. Tu wbrew pozorom wcale nie jest jakaś świetna widoczność. Mamy duży słupek A, też dosyć blisko wzroku, że tak powiem, dach. No i do tyłu nie jest źle, ale też mogłoby być trochę lepiej. Jak szukacie bardzo takiego przejrzystego samochodu, no to chyba nie tu. Chociaż nie jest tragicznie, to podkreślę. A, i jeszcze jedna rzecz z wnętrza. Może piano black. Przechodzimy do tego, jak się tym jeździ, bo to jest tutaj najważniejsze. Na początek parametry. Testowe E V sześć G T Line napędzają dwa silniki elektryczne o łącznej mocy trzystu dwudziestu pięciu koni mechanicznych. Moc przenoszona jest na obie osie i słusznie, ponieważ maksymalny moment obrotowy wynosi aż sześćset pięć niutonometrów. Samochód rozpędzi się maksymalnie do stu osiemdziesięciu ośmiu kilometrów na godzinę, a pierwszą setkę zobaczymy, gdy upłynie zaledwie pięć i dwie dziesiąte sekundy. Brzmi zachęcająco, prawda? I dokładnie tak jest. To jest najważniejsza i najfajniejsza rzecz w tym samochodzie. Wrażenia z jazdy, z przyspieszania przede wszystkim. No to jest coś niesamowitego. Wiecie, jak działają samochody elektryczne. Szczególnie jak włączymy tutaj tryb sport. Reakcja na gaz pff, to jest coś niewiarygodnego. To trzeba przeżyć. To ciężko przekazać, bo mamy przecież bardzo mocne samochody spalinowe. Ja wolę samochody spalinowe, ale to jest coś innego. Tak jak mówię, to trzeba przeżyć. To ja to często porównuję oddawanie mocy po naciśnięciu gazu. To jest tak, jak włączycie światło. Włączacie i ono od razu jest. I to jest tak samo. Od razu jest moc, od razu jest przyspieszenie. To jest coś fantastycznego. Mamy tu oczywiście napęd na cztery koła, bo trochę ciężko byłoby inaczej przy tej mocy.
Jeżdżenie Kia E V sześć pod względem dynamiki w tej wersji. Fantastyczne przeżycie. Co ciekawe, ten samochód daje sobie radę przy tych parametrach odnośnie samego prowadzenia. Jasne, to nie jest samochód sportowy, chociaż trochę ma takie parametry. Natomiast ja się bałem, patrząc na to, że to jest niby crossover, to gdzieś tam zakręty, będę wylatywał z tych zakrętów, przesiadał się z foteli, które nie mają za bardzo podparcia bocznego. A wcale nie. Jasne, ja nie byłem tym samochodem na torze. Niech nikt nie odbiera tego w ten sposób. Ale takie szybsze jeżdżenie tam, gdzie można, naprawdę to auto sobie radzi. Ma całkiem bezpośredni układ kierowniczy, jak na klasę tego samochodu. Żeby tego nie rozwijać, bo to nie jest samochód, gdzie liczy się każda milisekunda. Własności jezdne i układ kierowniczy nadążają za tą mocą. Przy takim samochodzie. To jest bardzo fajna rzecz. Bardzo podoba mi się też zawieszenie. Ono jest komfortowe, chociaż na jakichś mniejszych nierównościach, na jakichś dziurach jest być może trochę za głośne. Natomiast jeśli jesteście fanami komfortu, chcecie wygodnie podróżować z rodziną na co dzień w mieście, to będzie super. Super też, że tryby jazdy nie są tylko od zmiany wyglądu zegarów, bo mówiąc w kilku słowach, E V sześć w trybie sport robi się prawdziwym wariatem. Co ciekawe, ten samochód nawet na trasie jest w miarę dobrze wyciszony. Ktoś, kto nie jeździł nigdy elektrykiem, może powiedzieć, co ty gadasz, człowieku, przecież tu nie ma silnika spalinowego, to każdy samochód elektryczny jest dobrze wyciszony. No wcale nie. Często mamy takie szumy powietrza, że to jest takie nienaturalne. Tu trochę też. Jeśli jeździliście dotąd tylko samochodami spalinowymi, trzeba się do tego chwilę przyzwyczaić, natomiast w porównaniu do innych samochodów elektrycznych jest tutaj cicho. Dobra, skoro zacząłem mówić o trasie, to przejdźmy teraz do tego, co, co Kia tutaj obiecywała pod kątem elektromobilności, zdolności tego samochodu. Na początek takie parametry. Testowa wersja posiada akumulator o pojemności siedemdziesiąt siedem i cztery dziesiąte kilowatogodziny, mający zapewnić zasięg czterystu osiemdziesięciu czterech kilometrów według normy W L T P. Do tego bardzo szybkie ładowanie z mocą dochodzącą do dwustu czterdziestu kilowatów, czyli teoretycznie w osiemnaście minut uzupełnimy baterię od dziesięciu do osiemdziesięciu procent, a na przykład dodatkowe sto kilometrów zasięgu powinniśmy uzyskać po upływie cztery i pół minuty. Jak to wygląda w praktyce? Powiem Wam szczerze, że ja nie będę mówił, nie wierzyłem w te dane, bo nigdy nie wierzę producentom. Nie zakładałem, że ten samochód będzie potrafił przejechać pięćset kilometrów. Bo tu jest ponad trzysta koni, tu jest pięć sekund, tu są ponad dwie tony.
Zresztą zobaczcie, jak odbierałem ten samochód z parku prasowego, to zrobiłem sobie zdjęcie. Miał sto procent naładowania i ciut ponad trzysta kilometrów zasięgu. No trzysta a pięćset to się dosyć sporo różni. Jak to wyglądało w praktyce podczas użytkowania tego samochodu na co dzień? Jeżdżąc po Warszawie, podejrzewam, gdyby było trochę cieplej i bym się bardzo postarał, to pewnie byłbym w stanie uzyskać tutaj spalanie rzędu, nie wiem, osiemnastu kilowatogodzin, coś takiego. Teraz jest zimno, koło zera, rano na minusie. Ja tu spalam od dwudziestu kilowatogodzin w górę. Teraz jeżdżę sobie bardzo spokojnie, mam dwadzieścia cztery. I to są moje wyniki w mieście. dwadzieścia, dwadzieścia cztery, tak to się wahało. Pod miastem też w okolicy osiemnastu, wyskoczenie na ekspresówkę jakieś dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć. Autostrada, nie przejechałem może w ten sposób dużo, starałem się sprawdzić i pokazywało ponad trzydzieści. Tylko przypominam, jest zimno, cały czas ogrzewanie. Jak ktoś nie wie, to zobaczcie. Samochód pokazuje w tej chwili sto pięćdziesiąt sześć kilometrów zasięgu. Wyłączam ogrzewanie, sto siedemdziesiąt trzy. I to tak mniej więcej się waha, około dwudziestu kilometrów spada albo rośnie w zależności, czy sobie włączycie, czy wyłączycie ogrzewanie. No tak to jest w samochodach elektrycznych. Muszę też wspomnieć o nagłośnieniu, bo to jest mój konik. Mamy tutaj system audio od firmy Meridian i on gra dobrze. Nawet powiedziałbym, że bardzo dobrze. To nie jest oczywiście jakieś audiofilskie nagłośnienie. Bardzo lubię słuchać tutaj muzyki. Okej, to żebyśmy mogli sobie ten samochód w miarę podsumować, to jak zawsze sprawdzamy, ile takie cacko kosztuje. Od razu zaznaczę, że podaję ceny podstawowe, bez żadnych dopłat czy rabatów. Obowiązują na początku stycznia i dotyczą samochodów z produkcji dwadzieścia cztery, tak jak prezentowany dziś egzemplarz. I tak podstawową stusiedemdziesięciokonną wersję możemy zamówić za minimum dwieście dziewięć tysięcy dziewięćset złotych. Wersja z większą baterią o mocy dwustu dwudziestu dziewięciu koni to przynajmniej dwieście czterdzieści jeden tysięcy dziewięćset złotych, a trzystudwudziestopięciokonna odmiana z napędem na cztery koła to wydatek minimum dwieście sześćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset złotych. Jeśli natomiast spodobała Wam się prezentowana dziś wersja G T Line, to widnieje ona w cenniku za kwotę trzysta pięć tysięcy dziewięćset złotych. I właśnie, to są znowu te kontrasty. Kia, a cena premium. Samochód, taki crossover na co dzień dla rodziny, pięć sekund do setki, trzysta koni, ponad trzysta koni. Teoretycznie całkiem spory zasięg, faktycznie, no to słyszeliście. Samochód pełen kontrastów.
I powiem Wam, że mi się to podoba. To nie jest nudne auto, tak jak dzisiaj bardzo dużo modeli. Jeździsz, przesiadasz się, znowu jakieś nudne, zapominasz po jednym dniu. Zobaczcie, jak ten samochód wygląda. Tu jest oczywiście pewna pułapka, bo jak on wychodził, każdy zwraca uwagę, myślę, że dalej każdy zwraca uwagę, tylko takie samochody mają takie zagrożenie, taki wygląd, że on się może szybko opatrzeć. Czy tak się stało? Dajcie znać. Może tak uważacie? Ja tak nie uważam. Może nie będę mówił, że ten samochód mi się podoba, bo on nie jest piękny, ale jest jakiś, jest charakterystyczny. Widać od razu, co to jedzie. I ja to cenię, szczególnie w dzisiejszej motoryzacji, gdzie potrafi być samochód klasa B, klasa C, klasa D i one wyglądają tak samo, tylko są po prostu trochę rozciągnięte. Tu tak nie jest. Ten samochód ma swój charakter i to mi się podoba. Nie podoba mi się oczywiście cena, bo szczególnie przy tym, co dzisiaj robi Tesla, no to Kia z E V sześć łatwo miała nie będzie, czy łatwo nie ma. Ale widać te samochody czasem na drogach. Ja przynajmniej czasem spotykam i bardzo fajnie. Oczywiście trzeba zaznaczyć, nie każdy musi kupować tak mocną wersję. Można kupić słabszą, można też mocniejszą. Co kto potrzebuje. Jestem bardzo ciekawy waszego zdania o tym samochodzie. O samochodzie wkraczającym ceną w segmenty premium, nadal będącym Kią, a mającym pięć sekund do setki ponad trzysta koni. Komentarze to jak zawsze miejsce dla Was, pogadajmy sobie o tym. A ja na koniec jak zawsze poproszę, jeśli macie sekundę, ocencie ten materiał, bo to mi bardzo, bardzo, bardzo pomaga. A jeśli kanału jeszcze nie subskrybujecie, to zróbcie to teraz. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki, trzymajcie się. Cześć!